Dwa razy, ja byłem dwa razy tym nowym.
Jak dwa razy?
No raz byłem nowym, to teraz mam być drugi raz?
Przed nami wystąpi za chwilę zespół niezidentyfikowanych, zmitologizowanych i nieokreślonych.
To trochę potrwa, wiecie? To trochę potrwa. Przepraszam, kurwa, czy ty się spojrzysz? Dzisiaj nie.
No, a ty się na mnie spojrzysz.
Za wolno. Robisz tak, zaczyna się scena. Nie, robisz, robisz zrób coś takiego, patrz.
No proszę pana, no pieśń obecności.
No.
Dobra.
No nikt cię ruchał w dupę nie będzie, wyprostuj się.
No, już mogę?
No tak, powiedział.
Były i poszły, a może są w budowie. Szukam ich i wypatruję, lecz dostrzec.
Jebałem się.
Teraz gorylka.
Tak, gorylka teraz.
A co to jest? Pieśń obecności?
Panie profesorze, tir mnie przejechał.
Źle. Źle.
Co? Zapraszam na kolejny odcinek Uszu ze stali. Czyli kolejny... Czyli chciałbym, czyli kolejny pro odcinek... Kurwa, ale zjebałem znowu.
Wszystkie obietnice, pytam się, czy nie zniszczone są sny Rzeczpospolitej.
Teraz gorylka.
Tak, gorylka teraz. Hmm? Hmm?
No tak, kurwa.
No jeden to jest już.
Źle.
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 Musisz mieć niżej głowę.
Musisz mieć niżej głowę.
Musisz, musisz być bardziej taki, wiesz, jak klęczysz, to musisz mieć tak.
Dosadnie.
No musi być, no bo to...
Musisz, wiesz.
Też myślę, że to żart tylko.
Jasne.
Kurwa, będziesz się czesał tam.
O, zobacz jak ładnie.
Dobra, no mniejsza.
Nowy szampon Pantene Pro V zapewnił mi nutryjnową ochronę moich włosów.
Ale mi dalej będziesz miał brzydki.
Gdzie są te drogi, gdzież autostrady, o których słyszę?
I ma ktoś lusterko?
Oj,
Nie było widać, zasłoniłeś Zasłoniłeś pięć.
Co zasłoniłem? Czy będzie to hit? Zobaczymy. Oj!
Były i poszły, a może są w budowie. Szukam ich i wypatruję, lecz dostrzec nie mogę.
Teraz gorylka.
Tak, gorylka teraz. Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Ryszard Haumiał i zapraszam na kolejny odcinek. Co?
Za cicho mówisz.
Będzie słychać.
Nie, nie będzie.
Będzie słychać. Będzie słychać.
No to, to zobacz to, ej, Kacper, ale zobacz to.
Musi być tak, musi
Gdzie się podziały te wszystkie obietnice? Pytam się, gdzie niezniszczone są.
Teraz gorylka.
Tak, gorylka teraz. Oj!